Michał brał też udział w turnieju na stoisku firmy QPAD i drużyny Frag Executors. Michał, jak ci się podobało?
Było super, były emocje, no i wygrałem.
Daria jest tutaj na turnieju. Pokonała w bardzo pięknym stylu chłopaka. 16-1, bo ile dobrze pamiętam, był taki wynik. 16-2. Powiedz nam, jak ci się podoba turniej i impreza.
Fantastycznie. Jest bardzo fajne, jest dużo konkursów, no i ogólnie podoba mi się.
Bardzo się cieszymy. Jak wiesz, sponsorem imprezy tutaj u nas jest firma QPAD. Będziesz jutro mogła walczyć o nagrody. Jakie miejsce przewidujesz dla siebie?
Nie wiem, jak zawodnicy grają, ale myślę, że postaram się o pierwsze.
Pasha, powiedz nam, jak te pierwsze emocje związane z tymi pojedynkami? Tutaj widzę, że sobie z Piotrusiem nieźle radziłeś.
Piotrek to jest stary wyga, stary wyjadacz. Nieraz graliśmy 2 na 2 i pokazaliśmy naszą współpracę, naszego teamplaya.
Czyli gracie już razem od dłuższego czasu. Graliście kiedyś, tak?
No, z Piotrkiem to starzy wyjadacze jesteśmy, więc są bez szans.
Witam ponownie, jesteśmy na stoisku QPAD-a. Stoję z Piotrem Sawickim, przedstawicielem i dystrybutorem firmy QPAD w Polsce. Piotrze, powiedz nam, jak ci się podobają targi, jak ci się podoba impreza?
No tak trochę mniejsze niż za granicą, ale jak na początek, no to chyba frekwencja niezła. Także, no, aby tak dalej, to myślę, że będzie z roku na rok coraz lepiej.